Witam, witam wszystkich. Zaczynamy odcineczek od Volkswagena Polo. Nie wiem, który to jest rok, to jest coś koło 2005 roku. Tutaj klient do nas przyjechał i narzeka na stukot przy zawieszeniu. No i ja już tutaj słyszę z lewej strony, chyba z przodu coś nam stuka, potem jedziemy na rampę, zobaczymy. No a co, was zapraszam do oglądania odcineczka. Zobaczymy, co w nim stuka, no i zobaczymy jakieś inne autka. Pamiętajcie o subie, dajcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz, no i oglądajcie. No i dobra, jesteśmy teraz na Emotiram. Zaraz sobie go zobaczymy. Jak dla mnie to gdzieś sprężyna jest pewnie pęknięta, bo dzwoni i to dosyć ostro. No i? Oj. No to tak jak myślałem. To jest sprężyna pęknięta, bo słyszałem, jak dzwoniło, nie? To był taki właśnie poddźwięk, taki dzyng, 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 dzyng. No i tak, tutaj raczej postawimy na sprężynkę, ale jeszcze wyślemy do góry, przejrzymy zawieszenie. Dobra, jesteśmy od dołu, pokażę wam sposób na to, jak sobie wyłapać taką sprężynę, że jest pęknięta. Po prostu bijecie tutaj w koło. Słyszycie ten dźwięk? A słychać tu? Jest różnica, nie? Opa. No i dobra, zawieszenie już sprawdzone. Ale chciałem wam pokazać, zobaczcie, jak ktoś dociął tutaj tą osłonę na przegub. I tutaj ona już puszcza smar. Więc to damy znać. No strasznie to jest docięte. No i tutaj te gumy na łącznikach do stabilizatora też są wybite. Więc tutaj też damy znać. No i ta sprężyna, nie? Dobra, damy im znać i zobaczymy, co będą chcieli robić. No i bęk, mamy tutaj Renault Mastera z 2016 roku. 2.3 diesel silniczek. Mamy go na wyciek wody. Widzicie tutaj już tak jakby ktoś dolewał. Więc no co, postaram się może go na rampę dać. I zobaczymy, czy gdzieś jakieś są ślady po wycieku wody. A w sumie już tam gdzieś widzę. To może nie będzie trzeba nawet i na rampę dawać. No dobra, ja się zaraz przyjrzę i to, co znajdę, to wam powiem. No i dobra, i tutaj po tej... Opa. Tutaj widzicie? Tutaj tak cieknie, no i wydaje mi się, że to jest ten plastik. Tutaj jest czujnik temperatury chyba cieczy. No i to jest odpowietrznikiem. U nas to się nazywa water housing. No i trzeba sprecyzować, który to jest. Nie wiem, jak to po polsku nazwać, ale ja tutaj postawię na to, bo tutaj jest dosyć, widzicie? Opa, a może tak wam zoomuję? To tutaj już na pewno uszczelka poszła. Więc postawimy na to, bo nie widzę nic dookoła, żeby było mokre.
Opa, mamy tutaj Land Rovera Evoque z 2012 roku na wyciek oleju. Więc zaraz sobie zobaczymy, gdzie nam tutaj cieknie olej. Podstawię go na rampę, ściągnę obudowę i zobaczymy, skąd tutaj mu cieknie. Tutaj wam powiem, że to grubo idzie. Zobaczcie, cała obudowa mokra. Basenik. Można pływać, ale zaraz wam pokażę, skąd cieknie. Widzicie? Ktoś jak dokręcał filtr oleju. Tutaj całe z filtra oleju cieknie. Ja sobie zaraz to obczyszczę. To wam pokażę dokładniej. Po oczyszczeniu, tutaj już stąd nie mam wycieku, ale to na pewno leciało stąd, bo widziałem, jak cały filtr był po prostu uwalony olejem. Tam od góry też troszeczkę przepuszcza, bo widać zacieki. Po prostu ktoś, kto robił filtr, no użył złych narzędzi do tego, żeby to przykręcić. Nie, no tutaj już się troszkę sączy. Ale to pewnie tak, jak go przygazujesz, to zacznie cieknąć bardzo, nie? Więc tak, pierwsze co, to tutaj już zamówiłem nowy filtr do oleju, wymienię nowy filtr, no i sprawdzę go jeszcze raz pod wpływem wycieków, zagrzeję i zobaczymy. No i dobra, filterek już wymieniony. Oba. Co tutaj trzeba zrobić? Trzeba odkręcić tutaj taki ten plastik, widzicie, tutaj wąż do intercoolera się trzyma. On jest tutaj na tej śrubce, no i ma nakrętkę, nie? No i odpiąć ten czujnik, wtedy macie fajny dostęp nawet bez usuwania tego węża, bo on jest miękki, się poddaje. No i żeby go dokręcić ręką, nie? Ręką, a nie tym właśnie przyrządem, co ktoś to kiedyś zrobił wcześniej. Zobaczcie. Mi się wydaje, że to właśnie używał takiego przyrządu. Zaraz wam pokażę. Opa. Takiego czegoś. Na bank on to używał. Tylko tak, to możecie użyć, ale do odkręcenia, jeśli jest naprawdę mocno przykręcony, bo nie dbacie o stary filtr, nie? I tak idzie do wyrzucenia. A nowy filtr, no to uwierzcie mi, trzeba dokręcać ręką, nie? I naprawdę dokręcajcie ręką, bo potem się dzieją właśnie takie rzeczy, nie? Jeśli nie dokręca się ręką. Opa! Następny pacjent to BMW X5, z którego roku to powiem wam, że nie wiem. Tutaj on gdzieś już był, ma jakieś tutaj kody, Airmass Flow, sensor, ale tutaj kazał mi szef spojrzeć na ten Sphere Flap Activator. Czyli muszę zobaczyć, czy ten akumulator taki malutki, który aktywuje klapy w dolocie, chodzi, czy tam ramię jest może pęknięte, tam jakiś plastik. Muszę tutaj najbardziej zwrócić uwagę na te właśnie Sphere Flap, więc biorę go na warsztat i zaraz będziemy patrzeć. No i mamy tutaj tą BM-eczkę. Już wam pokazuję, opa. Już wam pokazuję. I widzicie tutaj? To jest to ramię właśnie od tego aktywatora do tych klap gaszących w kolektorze. No i nam lata luźne, więc to musiało gdzieś spaść.
Z tamtego plastiku do tych klap, więc tutaj raczej będziemy musieli rozebrać albo ten aktywator, albo po prostu wyciągniemy cały dolot. Ale tutaj jest opa. Mamy tu Mercedesa GLC 2016 rok, 4MATIC. I co? Był on u nas w sobotę. W sobotę to tak pracujemy tylko pół dnia. I to jeszcze na zmiany wymienne, czyli że co drugą sobotę pracuję. I tak, był przeskanowany, przeskanowałem go i mieliśmy taki kod. I teraz muszę zobaczyć, czy ten kod nam wrócił, bo przyjechał nam, teraz jest poniedziałek, przyjechał nam check engine light control wrócił, więc nam przyjechał, bo taka była umowa, że my go usuniemy, pierw go zeskanujemy, wydrukujemy sobie kody, no i zobaczymy, jeśli wróci, to niech pan przyjedzie. No i wrócił ten kod, no i teraz pan przyjechał i skanujemy. Zobaczymy, co nam wyjdzie. Jeśli nam ten kod się powtórzy, to już będziemy wiedzieć, że to jest the values from the position sensor of accelerator pedal, czyli że to jest czujnik na tym pedale, opa. Więc raczej będzie do wymiany pedał gazu, nie? Tam jest taki czujniczek i chyba on się poddał, więc będziemy raczej tutaj wymieniać ten pedał, ale to zaraz zobaczymy dokładnie. No i dobra, sobie to skanuję cały system, ale już strona odcinka została zeskanowana, no i jest ten sam kod. Więc tutaj to, tylko to potwierdzimy, dam znać szefowi. Mamy tutaj Mercedesika C220, 2016 rok. No i przyjechał do nas, bo mówi, że jak jest na bump stopie, czyli na takim martwym policjancie, na zwolnieniu, ucieka mu dupa i taki dziwny ma dźwięk z tyłu. Więc oczywiście zaczynam to od przejażdżki, poczujemy, zobaczymy, no i potem na rampę, no i będziemy szukać, gdzie leży przyczyna. No i dobra, ja już po jeździe tym Mercedesem, właśnie go parkuję. Zaraz jak się zwolni rampa, weźmiemy go na rampę. Zobaczymy od spodu, ale ja tak, z tyłu to ja nic tam nie czuję. Ja bardziej czuję tutaj z przodu, jest takie uczucie, jak zjeżdżasz z tego progu zwalniającego albo pod niego wjeżdżasz, to tak jak byłyby powybijane amortyzatory, że masz takie uderzenie, pum, słychać po prostu z przodu i czuć. Ale tak jak mówiłem, zobaczymy to zaraz na rampie, sprawdzimy całe zawieszenie, wszystko dookoła i podejmiemy decyzję. No i dobra, mamy tutaj tego Mercedesa i powiem wam, że tak, no ja tutaj nic nie znalazłem, nie ma żadnego busza, znaczy żadnej tulejki powybijanej ani nic. On mówił coś, że dupa mu ucieka. Ja tutaj nic szczerze to nie widzę, no nie będę wymieniał coś, co jest dobre i szukał, tak? Więc nie wiem, Może kierowca ma jakieś takie tutaj odczucia. Ja się tym przejechałem, potem przejechałem się jeszcze raz dla pewności, powiem wam. I no ja tutaj no nie widzę nic, nie? Tutaj wszystkie te busze są, jest tutaj na rampie do przeglądów, więc tak, użyłem breszki, wszystko pierw sprawdziłem ręcznie, potem takimi szarpakami, wszystko jest stabilne, wiecie, sztywno trzyma. No jedynie co to te amortyzatory tam z przodu są takie dosyć miękkie, ale z dwóch stron. To tutaj jedynie mogę zrobić advice, ale tak to ja nic nie widzę, tutaj dam znać co i jak. Mamy tutaj Audi A6 z 2020 roku. Przyjechaliśmy właśnie do klienta, będziemy ją zabierać na przegląd, chyba jak się nie mylę, i na serwis. No i dobra, zabieramy już to Audi. Właśnie byłem u klienta. Kurczę, drzwi pomyliłem. <laughs> No ale to nic. Nie ten numer co trzeba, ale już ją zabieramy. Fajne w sumie to Audi. No powiem wam, że fajnie, komfortowo się jeździ tym autem. Jednak nie jestem za bardzo zwolennikiem Audi. Nie wiem, po prostu nie przemawia to auto do mnie. Bardziej preferowałbym Mercedes klasę C albo S, wiadomo. <laughs> Ale tak to powiem wam, że fajnie. Żywe takie to auto, przyspieszenie ma, nie wiem, nie mam pojęcia jaki to jest motor, ale i fajnie też się wygląda w środku, nie? Podgrzewane siedzenie, tutaj widzę, że wyposażenie jest bogate. No i dobra, zabieramy to na warsztat. No i tak, mamy tutaj Renault Clio z 2001 roku. Problem jest taki, że przyjechało do nas na lawecie autko. No i tak, ma problem z odpalaniem. AA Driver, to jest AA, to jest taka firma, którą macie w ubezpieczeniu. No i jak wam siądzie auto, dzwonicie do ubezpieczalni, oni wysyłają takiego mechanika mobilnego. No i on sprawdza, co jest nie tak. On stwierdził, że jakiś tam kabel od rozrusznika jest za blisko jakiejś obudowy. Nie wiem, dobra, zobaczymy. No i o co chodzi? Awaryjne nie chodzą, światła. No i to mamy sprawdzić, więc biorę na rampę. No i dobra, tutaj to wam powiem, że tak, tutaj to będzie ten włącznik walnięty, bo czasami to chodzi, czasami nie, więc tutaj postawię na ten nowy włącznik. O, widzicie? Czasami chodzą, czasami nie. Bo tam żaróweczki wyciągnąłem dwie z przodu, no i nie widzę nic złego w żaróweczkach, nie? Więc tutaj mi się wydaje, że tutaj gdzieś nie styka nam ten włącznik. No i z odpalaniem to mi się wydaje, że trzeba wyciągnąć rozrusznik, bo włożyli nowy rozrusznik. Nowy rozrusznik, ale czasami auto ma tak, że ma taki zgrzyt i nie chce odpalić. Więc wyciągniemy rozrusznik, zobaczymy zęby na kole zamachowym. No, znaczy no na kole zamachowym to jest automat, więc no na tym kole co rozrusznik je rozpędza i zobaczymy, jak wygląda rozrusznik też nowy, nie? Ale to potrzebujemy rampy, a na razie nie mamy rampy, więc wyjeżdża to na dwór i będzie czekać w kolejce. No i tak, powiem wam, że przyszło nam znowu następne to lustereczko. Tutaj widzicie, są tylko z dwoma kabelkami, nie? Opa, zgaszę, to lepiej mi to zoomuje. Opa, z dwoma kabelkami, ale dalej nam nie chodzi. Wydaje mi się, że tutaj rozstaw tych pinów jest może troszkę za szeroki. No albo po prostu trzeba zamówić oryginalne z main dealera.
Bo tutaj teraz też próbuję to, ale to dalej mi nie chodzi. Dalej kierunkowskaz mi nie chodzi. No. No nic, będziemy próbować. Próbuję tutaj na komputerze, ale nie da się przyuczyć, bo tak jak mówiłem, no, ten samochód nie jest wyposażony w to. Zaraz będziemy musieli to rozgryźć, co jest nie tak z tym. No i zobaczcie, stary podpiąłem i chodzi, nie? To teraz taka myśl mi przyszła do głowy, co bym mógł zrobić. Uciąć tutaj te kabelki, uciąć tu i je złączyć. Tylko że jak tak zrobię i to nie będzie chodzić, to już to lusterko nie będziemy mogli oddać. No i tak, pokażę wam, w czym był problem. Problem był w tym, że tutaj w oryginalnym, co przyszło, no znaczy oryginalne, no to z tej hurtowni, to jest aftermarket parts, to nie jest z main dealera, nie jest oryginalne, bo z main dealera dwa razy tyle kosztuje, więc ten klient na pewno chciał z tego. Zamienili kierunek po prostu kabli, widzicie? Teraz podpiąłem czarny do żółtego, tutaj ten kabel, od tego lusterka, co przyszedł, jest czarny, a od wtyczki jest żółty. No i pozamieniałem je, bo pierw podpiąłem kolorami i nie chodziło, bo mówię, może być wtyczka zła, bo wtyczka tutaj wygląda, że te piny są większe też i w środku. No i teraz wam pokażę i wszystko działa. Więc w tym był problem. Więc wydaje mi się, że tamto poprzednie lusterko, jakbyśmy zrobili tak samo, to byłoby tak samo. No ale skąd wiedzieliśmy, nie? Ale tutaj też podjąłem ryzyko, mówię, tnę to. W dupie to mam. <laughs> Za przeproszeniem. No i jednak się opłacało. Dobra, biorę to ładnie, zlutuję, zaizoluję, no i tak zostawię, nie? Bo to nie ma co innego tutaj robić. Bo chciałem jeszcze tutaj te piny poprzekładać, ale powiem wam, że no, ciężko je tak wyciągnąć, że zacząłem niszczyć już plastik. Mówię, to jeszcze gorzej wyjdzie. A tak to działa i będzie sobie chodzić. No i dobra, Crafter skończony. Fajna lekcja na przyszłość. Widzicie, jak robią teraz aftermarket części. <laughs> Zamieniają kabelki, więc no to tak. Fajnie by było w sumie tam zamienić te piny w tej oryginalnej wtyczce, żeby to było fajnie bez żadnego lutowania, ale ładnie to zlutowałem, zaizolowałem i będzie chodzić. Z tym nie ma problemu, więc widzicie, trzeba zwracać uwagę, jakbyś coś się zamawia. No i co tutaj mamy? Kartę serwisową. Serwisujemy Forda Customa Transita 2017 roku. Zaraz zobaczymy. Tutaj od góry sprawdziłem, on miał wcześniej przegląd, tam parę żaróweczek mam do wymiany. Wysyłam go zaraz do góry, ale posłuchajcie tego.
Są w Londynie na Wembley Twickenham oraz w Manchesterze.
Polskie Radio Londyn, czyli kierowca polski, więc trzeba się przyłożyć do serwisu. No i dobra, ja już tutaj po sprawdzeniu tego Fordziny, o dziwo tutaj suchutko, troszkę rdzy, olej sobie spuszczam i powiem wam, co ja tutaj znalazłem. Znalazłem tak, lustereczko od strony kierowcy pęknięte, tam też i taka obudowa pod kierunkowskaz jest też pęknięta, znaczy ona jest całkowicie zgubiona, o tak bym powiedział. No to dwie żaróweczki, to wiadomo, to już na przeglądzie mi wyszło. Tutaj troszeczkę klocki są przyjechane, więc zrobiłem advice, żeby to tutaj patrzeć po prostu, spoglądać na te klocki. O tak bym to <laughs> wytłumaczył po polsku, bo tuż, tuż i będą przytarte, no i tarcze są deczko już też przytarte. No i co, AdBlue to dolejemy, zobaczymy, czy nie ma problemu z systemem, ze softem, czy tylko wystarczy dolać. No i co tutaj jeszcze mamy? A z przodu oponkę mamy. Tutaj tą zjechana już jest, wypadałoby wymienić. No i tam jeszcze są dwa bump stopy. Te dwa bump stopy, czyli te odbojniczki. Widzicie. 2017 rok, no i szlak ich trafił. No nie chce mi zoomować to. Czego? Opa. Dopiero teraz mi zoomowało. Tutaj jest zgubiony i tutaj jest zgubiony. Coś jeszcze, no jak coś jeszcze jest, to już jest napisane na karcie, bo kartę już mam wypełnioną, spuszczam sobie, wymieniam filtr, zalewam olejem, no i może jechać w świat. No i dobra, Ford zrobiony, serwisik szybko zrobiony, olej, filterek wymieniony, filtr kabinowy wymieniony, tam jest sowek w wyciągacie, tam jest taka zaślepka. No i tak, AdBlue dolane. Akurat tym razem wystarczyło tylko dolać, nie ma żadnego problemu tam z softem ani z niczym. Przy AdBlue, o jeszcze muszę zresetować tylko światełko. No i tak, olejek weszedł 0W30 Fuchsa, specyfikacja jest C2, przeznaczona do tego auta. Jak masz żółty dipstick, czyli bagnet z końcówką żółtą, jest 9,8 litra, a jak masz z końcówką szarą, czyli że rączka przy bagnecie jest szara, to masz 8,3 litra. No i tak, mamy tą renóweczkę na wyciek wody. Więc teraz będziemy spuszczać wodę, będziemy wymieniać ten plastik z tym czujniczkiem, bo części już nam przyszły, więc ja tutaj się zabieram, muszę jakoś go podnieść delikatnie do góry. Właśnie tylko nie lubię takich aut. Bo zobaczcie, jak on jest zabudowany, nie? Nie ma w ogóle jak tutaj podłożyć rampy pod to, ale to tak, uniosę sobie delikatnie przód, wejdę na leżance, odkręcę obudowę, spuszczę po prostu z chłodnicy, odepnę węża. No i to wszystko.
No i powiem wam, że zmieniłem rampę tutaj na taką czterosłupkową post na przeglądy, bo no, na tamtej w ogóle nie miałem podejścia, bo tutaj z tej strony, tak widzicie, jest plastik, jest bateria prawdopodobnie. Nie mam jak postawić rampy. No i tutaj trzeba tą obudowę ściągnąć, nie? To jest skręcona, no i obudowę całkowicie, żeby spuścić wodę. No i dobra, osłona już ściągnięta. Tam jest dużo nakrętek i po prostu wkrętów, musicie patrzeć. A zobaczcie tutaj, co ukazało się moim oczom. Osłona na przegub. Tutaj im trzeba dać znać o tym, bo to szlag zaraz trafi ten przegub. Ale to napiszemy na karcie, nie? No i dobra, ja sobie tutaj gdzieś spuszczę zaraz wodę, choć nie widzę za bardzo skąd. O, tutaj stąd. Tutaj już widzę, tutaj sobie spuszczę, więc powinno wystarczająco spłynąć. Teraz to mogę wam powiedzieć, że to jest termostat. To jest obudowa do termostatu, bo wyciągnąłem nowe. Więc no. No i dobra, wodę już spuściłem, jestem tutaj od dołu, więc odpinamy tutaj ten czujnik. No i powiem wam tak, ten wąż idzie tam schowany, więc go trzeba wyciągnąć. No i co najgorsze, to jest tutaj jeszcze jeden taki mały wąż, który idzie przez, ono tak jakby zasłania to, nie? No i go się nie da wyciągnąć, jest dosyć sztywno, więc tutaj nie będę z nim walczył. Odepnę tam tą opaskę tego węża, co w to wchodzi. Tutaj jest druga zielona, widzicie tam na dole, też trzeba odpiąć, no i tą na górze srebrną. I wtedy mamy trzy śruby na nasadkę ósemkę. Tu jest jedna, tam jest druga, no i gdzieś tam na dole będzie trzecia. Bo tak widzę po starym, nie? Znaczy po nowym. Więc jak macie nowy na wzór, to wygląda łatwo, a jeśli nie macie, no to wam pokazuję, gdzie szukać śrubek. No i dobra, wyciągnąłem już stary. No i tutaj uszczelka już jest całkowicie zjechana, nie? Płaska z tym, więc tutaj na pewno to ciekło stąd. No i widzicie ten przewód idzie tutaj tędy, nie? Ale tak, ja go nie wyciągałem ani nic, po prostu go odchyliłem, żeby dostać się do tej dolnej śrubki. Widzicie? Jak go odchylicie, to on wam wyjdzie tędy górą, o tędy. Górą troszeczkę go przekręcicie i wyjdzie, no troszeczkę sprytu i dacie radę, nie? Bo tak to ja tutaj on jest złączony taki trójnik, ale nie chcę tutaj z nim walczyć, bo te przewody są zastane, a wiecie co z tym plastikiem się może stać, nie? Jak tam go dotkniecie troszkę mocniej, pęknie, no i będzie lipa. Dobra, ja się tutaj biorę teraz za obczyszczenie tego. Ładnie to obczyścimy, no i przekręcimy nowy, podwpinamy, potem podepnę węże, no i zalejemy po prostu płyn chłodniczy, no i będzie śmigać. Gdzieś tam widzę na kamerce, że mi cieknie, tutaj mi cieknie. A nie mam nic na dole, więc damy go troszeczkę do góry, żeby tam nam nie narobił dużej kałuży.
I tak, tutaj sobie już odpowietrzam system przed jego odpaleniem, czyli zalewam sobie płynem. No i tam już mi zaczął wyciekać płyn, więc zakręciłem, a tutaj jest jeszcze jeden odpowietrznik, więc czekam, aż stąd mi pójdzie płyn i też go zakręcę. No i będę odpalał auto. No i dobra, renoweczka już zrobiona. Temperaturkę złapało, termostat się otworzył, wiatraczek mi dwa razy kopnął. Więc tak, wycieków nie mam. Akurat już kończymy dzień, kierowca czeka na to auto. Tam daliśmy znać od tej osłonie na przegub, więc raczej chyba przyjadą do nas. No i co, kończymy ten dzień. Więc ja będę kończył odcineczek oto takim akcentem. Wszystko chodzi tak jak trzeba. Więc co, pamiętajcie o subie, dajcie łapkę w górę, jakiś komentarz. Jeśli chcecie coś wiedzieć, to ładujcie w komentarzach. No i co, do następnego, nie? Do następnego odcinka. Trzymajcie się.